Start. Dzień dobry, kochane dzieci. Pamiętacie mnie? Tak, to ja, Trampolinek. Słuchajcie, mam dzisiaj dla was propozycję zabawy. Pamiętacie piosenkę maszynistę? Zatańczycie razem ze mną? No to zaczynamy!
Mknie po torach pociąg,
Uf, uf, uf.
Pasażerów wiezie
chyba stu. Każdy z nich dojedzie tam, gdzie chce. Nagle maszynista mówi,
woła nie.
Słuchamy.
Coś tam stuka w górze, stuk, stuk, stuk. Coś tam puka w dole, puk, puk.
tuk,
Maszynista to jest wielki zuch. Znowu cały pociąg wprawił w ruch.
Jedziemy!
Mknie po torach pociąg,
Uf, uf, uf.
Pasażerów wiezie chyba stu. Każdy z nich dojedzie tam, gdzie chce. Nagle maszynista woła nie.
mówi, Stop, nie ruszamy się. Słuchamy.
Coś tam stuka w górze, stuk, stuk, stuk. Coś tam puka w dole, tuk, tuk, puk. Maszynista to jest wielki zuch. Znowu cały pociąg
Jedziemy! Pa! Podobało się Wam, kochane dzieci? Słuchajcie, pod filmikiem będziecie mieli całą tą piosenkę i będziecie mogli zaprosić mamę, tatę, siostrę, brata do wspólnej zabawy maszynisty. Dziękuję Wam za uwagę. Pa, pa!